Dzień dobry. Dzisiaj mamy okazję do porozmawiania z panią Beatą Leszczyńską, która jest behawiorystą.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Miło mi, że zostałam zaproszona do tej rozmowy i miło mi, że będę mogła się podzielić przynajmniej częścią wiedzy i może to komuś się przyda.
I tutaj przygotowaliśmy parę pytań, na które chcielibyśmy uzyskać odpowiedź. Więc pierwsze pytanie, jak często należy przychodzić ze zwierzętami do lekarza weterynarii?
Ja bym powiedziała wtedy, kiedy jest potrzeba, a potrzeby mogą być różne. Jeżeli zwierzę jest zdrowe i nie ma żadnych problemów ani behawioralnych, ani takich ewidentnie zdrowotnych, to przynajmniej wtedy, kiedy jest jeszcze zwierzakiem młodym, ja bym te wizyty u lekarza ograniczyła do minimum, no, do takich niezbędnych jak szczepienia oczywiście.
Mhm.
Ja ci nie mogę powiedzieć, czy to jest raz na pół roku, czy na rok, bo to już jest zadanie lekarza, żeby wyznaczyć jakiś cykl szczepień na przykład. Natomiast z punktu widzenia behawiorysty im rzadziej, tym lepiej, ponieważ wizyta w gabinecie jest ogromnym stresem. Jeżeli zwierzę jest młode, to ograniczamy to do niezbędnych zabiegów i tylko wtedy, kiedy jest taka konieczność, udajemy się do lekarza.
Jakie są najczęstsze takie dolegliwości, ale behawioralne, które należy leczyć z perspektywy behawiorysty?
My mamy najwięcej problemów, jeśli chodzi o psy z agresją, zachowania agresywne w stosunku do ludzi i do innych psów, zaburzenia separacyjne, czyli to, co się potocznie nazywa lękiem separacyjnym, nie zawsze jest lękiem separacyjnym, ponieważ objawy są bardzo często podobne albo takie same, a tło emocjonalne jest różne. To znaczy faktycznie zwierzę może niszczyć w domu, zanieczyszczać, wyć, szczekać z powodu lęku, ale może to też robić z powodu frustracji, niezadowolenia, złości albo przyjemności. Jeśli chodzi o koty, to najczęstszym powodem wizyt behawiorysty i problemów z kotami to jest zanieczyszczanie, oddawanie moczu i kału poza kuwetą.
A czy można,
Agresja w przypadku kotów jest rzadsza.
a czy można w jakiś sposób zapobiegać takim zachowaniom, żeby tak jakby wyeliminować tego typu zachowania zaraz w zarodku? Czy...
Wiesz co, to jest Bartek, raczej Antek, to jest bardzo trudny problem, dlatego że błędy popełniane przez hodowców i opiekunów to jest jakiś procent problemu, to jest jakiś procent, powiedzmy, który dokłada nam się, czy powoduje powstanie takiego problemu.
Natomiast bardzo często są to takie zależności i związane z dziedziczeniem, i związane z wczesną socjalizacją, czyli z tym, jak zwierzę przechodzi przez te wczesne fazy rozwojowe, będąc jeszcze z matką, czy będąc u ludzi, u których się urodziło. Na to już my jako opiekunowie najczęściej nie mamy wpływu, ale jeżeli my będziemy świadomie uczyć i edukować i tłumaczyć ludziom, co jest ważne, jeżeli decydujemy się, żeby rozmnożyć zwierzę i żeby po prostu potem je komuś przekazać, sprzedać czy dać, to my musimy wiedzieć, co my jako hodowca, jako ta osoba, u której zwierzę się rodzi, możemy zrobić, żeby to zwierzę było ewidentnie no, dobrze jakby socjalizowane i miało lepszy start w takim naszym społecznym, ludzkim życiu. A my jako opiekunowie, no na przykład powinniśmy na tyle mieć wiedzę, żeby uniknąć błędów. O błędach i o sposobie wychowania psów i kotów, no to tutaj byśmy musieli zrobić osobne webinarium albo 5, żeby to wszystko przedyskutować, ale
<laughs> Ojej. No bo to jest szeroki temat.
to jest szeroki temat, ale wiedza, wiedza, wiedza. Im więcej wiemy, tym większe jest prawdopodobieństwo, że unikniemy błędów.
A jakie są takie właśnie najczęstsze tego typu błędy, które ludzie popełniają przy wychowywaniu zwierzątek?
Wiesz, jeśli chodzi o psy, to bardzo często niestety, ale takie zupełne niezrozumienie jakby emocjonalności zwierząt. Bardzo często my traktujemy zachowanie psów czy kotów, przypisując im ludzkie cechy i najczęściej obarczamy je najgorszymi ludzkimi cechami. Na przykład, taki podam przykład, jeżeli zwierzę niszczy podczas naszej nieobecności, to bardzo rzadko opiekunowie zastanawiają się, co to zwierzę przeżywa, jak my się tracimy im z oczu. I na samym końcu jakby dochodzi do nich taka opcja, że to zwierzę się po prostu boi. Najczęściej jest taka definicja, on to zrobił ze złości, bo się zezłościł, że został sam w domu i po prostu chciał mi zrobić na złość, chciał się zemścić.
No,
I to są najczęstsze błędy właśnie takie w interpretacji zachowań, w nieznajomości etogramu gatunków, dlaczego zwierzę robi tak, a nie inaczej. I takie przypisywanie ludzkich cech i tych najgorszych cech. To jest najczęstszy błąd opiekunów. Brak zrozumienia, brak wiedzy i takie generalizowanie, przypisywanie najgorszych ludzkich cech.
czyli przed zaadoptowaniem takiego zwierzęcia, przed wzięciem takiego zwierzęcia trzeba wpierw poznać, jak się opiekować tak najlepiej, żeby...
Tak, tak. Ideałem byłoby, gdyby wprowadzić, no może niekoniecznie przedmiot, ale chociaż jakieś godziny, albo w programie szkoły podstawowej, albo średniej, żeby tego, czego my, behawioryści, uczymy studentów w tej chwili na kursach, żeby przynajmniej w jakimś okrojonym zakresie uczyć tego młodzieży i dzieci, dlatego że tak naprawdę my powtarzamy jakieś stereotypy, my powtarzamy prawdy oczywiste, które już dawno zostały obalone. My w tej chwili bardzo dużo już wiemy o zwierzętach, a ciągle kręcimy się gdzieś właśnie wokół jakichś takich wyświechtanych pojęć, bo on mnie dominuje, bo on mnie gryzie, bo on robi mi na złość, bo to jest niedobry, zły pies. Nie staramy się jakby zrozumieć tego, że te zwierzęta również mają swoje emocje, że one żyją w naszym świecie, w naszej cywilizacji, co dla nich wcale nie jest proste. Dla kotów tak samo. Ja mówię psy, ale no też oczywiście zawsze gdzieś tam w kontekście są koty. I fajnie by było, żeby ta wiedza była jakoś dostępna na wyciągnięcie ręki, żeby nie była czymś takim, jakimś objawieniem dla tylko wtajemniczonych, bo wszyscy by wtedy mieli o wiele lepiej. Zwierzętom byłoby lepiej i opiekunom by się lepiej żyło z tymi zwierzakami.
No bo niby jest to szkoła takie stwierdzanie, że zwierzę to nie zabawka, ale to jest chyba mimo wszystko tak mało powiedziane na ten temat, że to chyba jest trochę pozbawione sensu właśnie.
No właśnie, zwierzę to to nie zabawka, to prawda, uczymy się odpowiedzialności i takiego odpowiedzialnego podchodzenia do zwierzaka, bo to nie jest widzimisię, że ja chcę mieć puchatego kotka, który za 4 lata mi się znudzi i ja go wyrzucę, ale jeżeli ja kupuję albo adoptuję puchatą kuleczkę, to najczęściej jest to albo syberyjski, albo norweski, albo Maine Coon. I to nie są puchate kotki, to są bardzo często rasy, które zostały stworzone po to, żeby polować na gryzonie. I one mają bardzo silny instynkt łowiecki. I to się kłóci trochę z oczekiwaniami kogoś, kto bierze puchatą kuleczkę, bo myśli, że to będzie takie tiu, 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 taka puchata, puchata zabaweczka, a to jest konkretny drapieżnik, który ma określone potrzeby. My musimy wiedzieć, jakie one są, co my możemy zrobić, żeby te potrzeby temu kotu zagwarantować, ich realizację zagwarantować, żeby on nie był sfrustrowany, żeby nam nie sikał poza kuwetą, żeby nie zrobił się agresywny. To są takie naprawdę już konkretne rzeczy, które my o kotach wiemy, jesteśmy w stanie to przekazać opiekunom czy przyszłym opiekunom, tylko ci opiekunowie muszą tego chcieć.
No tak, to też prawda. A tak właśnie jeszcze do tego z tymi rasami, jakie są najprzyjaźniejsze, a jakie takie najbardziej agresywne rasy psów i kotów też?
Wiesz, to jest tak trudno powiedzieć, dlatego że z naszego doświadczenia wynika, że tak naprawdę nie ma ani ras agresywnych, ani jakichś takich najbardziej przyjaznych. Jakiś czas temu za takie super rodzinne i towarzyskie psy uchodziły goldeny.
Mhm.
Natomiast w naszej praktyce myśmy mieli bardzo często bardzo agresywne goldeny, goldeny, które naprawdę atakowały, żeby zabić. To nie był jakiś taki bardzo często, to nie były częste przypadki, że w tygodniu 5 goldenów, ale zdarzały się goldeny, u których poziom agresji był naprawdę bardzo poważny i te ataki były już takie nie, że jakieś tam chwycenie za rękę, tylko to były pogryzienia z przeniesieniem, z przemieszczeniem, z rozszarpywaniem, więc to są już poważne, poważne historie. I z drugiej strony mieliśmy do czynienia, to znaczy nam się rzadko zdarzają psy takie bezproblemowe, ale no zdarzały się na przykład psy tych ras agresywnych, jak na przykład Amstaffy czy pitbulle, gdzie problemem nie była agresja w stosunku do ludzi ani do innych zwierząt, tylko na przykład lękliwość i wtedy widzieliśmy, że te psy są cudowne, że szukają kontaktu, że pozwalają na wiele, że nie mają absolutnie agresji w stosunku do ludzi ani do innych zwierząt. Więc ja staram się unikać takich klasyfikacji, bo faktycznie ja wiem, że jest lista ras agresywnych, ale to jest moim zdaniem to też wynika często z tego, że te rasy też przyciągają konkretnych ludzi bardzo często, ludzi, którym to imponuje, że mają takiego psa i w związku z tym popełniają te błędy w wychowaniu i to się tak nakręca. I tak jak nie chciałabym, no bo kundel może być bardzo agresywny i niebezpieczny i może nas bardzo dotkliwie pogryźć, nie wiem co, shih tzu na przykład. No jasne, że te wszystkie rasy takie mniejsze, powiedzmy sobie, są bezpieczniejsze w tym względzie, że nawet pogryzienie wtedy nie jest tak dotkliwe, no bo jak nas chapnie owczarek niemiecki, a shih tzu czy jakiś, nie wiem, no buldożek powiedzmy sobie, no to jasne, że skala tych obrażeń jest nieporównywalna, więc w tym względzie myśmy też mieli taki wysyp na przykład problematycznych no, buldożków nomen omen, gryzących, agresywnych. To są takie, to tak idzie takimi falami, więc ja bym tutaj się naprawdę raczej wolała uchylić od odpowiedzi, czy są najbardziej przyjazne albo najmniej przyjazne rasy. W obrębie każdej rasy mogą być osobniki bardzo agresywne i nie. Jeśli chodzi o koty, to takimi chyba z mojej praktyki, ja będę mówić o tym, co ja przeżyłam i przez te 15 lat, z czym się spotykałam, najmniej problematyczne chyba są koty perskie.
No tak, tak.
Jeśli tak myślę o tym, to najczęściej problemem Z problemem agresji spotykałam się na przykład u Maine Coonów, ponieważ one mają bardzo silny łańcuch łowiecki i ta agresja bardzo często jest taką chłodną, łowczą agresją, nie? Że one gdzieś tam zaczynają polować i to się uruchamia i mogą polować na ludzkie nogi albo na inne zwierzęta. Jeśli chodzi o psy, to chyba takie najbardziej problematyczne z naszej praktyki to są owczarki belgijskie. Przy czym ja je bardzo lubię, bo to są bardzo fajne psy do pracy, jak się z nimi dogada, to naprawdę to jest bardzo fajna rasa do takich kontaktów i do jak ktoś potrzebuje, żeby się tak z psem naprawdę dogadywać i pracować, to tylko że jest spory problem, one są bardzo takie nadpobudliwe i źle prowadzone, mogą być agresywne, a druga strona medalu to jest to właśnie, że po amstaffach i pitbullach owczarki belgijskie, no niestety, ale przyciągają również bardzo, bardzo czasami ludzi, którym imponuje to, że mają psa zabójcę i takiego agresora u boku.
Mhm. No tak.
Także to jest takie trochę nieszczęście moim zdaniem.
A kolejne pytanie. Jak jest mowa o wychowaniu jakiegoś zwierzęcia, to zazwyczaj właśnie się mówi o tym, że należy się zajmować psem, że psa należy wyprowadzać na spacer i tak dalej. A wtedy są pomijane właśnie te koty i jak należałoby się zajmować tymi kotami?
Znaczy, wychowanie kota, ja bym powiedziała tak, że wychowanie kota to tak naprawdę jest zrozumienie jego potrzeb i dopasowanie swojego życia do jego potrzeb.
I jak wychować właśnie? Tresować.
To znaczy, jeżeli my się decydujemy na to, że chcemy żyć z kotem, to musimy mieć świadomość tego, że jest to drapieżnik, który pomimo, że już mieszka w naszym domu i pomimo, że my założymy mu różową obróżkę z serduszkiem, w dalszym ciągu ma sztywny wzorzec zachowania, którym jest łańcuch łowiecki i wszystko, co się z tym wiąże. A więc na przykład to, że kot lubi patrolować. No i tutaj stoimy jakby w takim rozkroku, bo z jednej strony mamy kota, którego potrzebą jest patrolowanie środowiska, otoczenia, a z drugiej strony mamy no, niebezpieczeństwo. Jeżeli mieszkamy w domku jednorodzinnym i chcemy tego kota wypuścić, to narażamy się na to, że on niestety pewnego dnia nie przyjdzie.
Mhm.
Możemy zabezpieczyć ogródek i wtedy jakoś realizujemy jego potrzeby. Jeżeli ten kot ma być kotem niewychodzącym, to musimy niestety mu to patrolowanie umożliwić. No i to jest właśnie to, o co pytasz, czyli wychowywanie. Czyli jeżeli my na przykład jesteśmy człowiekiem, który nie chce, żeby kot wskakiwał na meble, na półki, na stoły, na blaty, no to będziemy mieli jakiś tutaj konflikt interesów, bo dla kota to są naturalne miejsca przebywania. Kot musi funkcjonować w kilku poziomach i dla niego wskoczenie na stół czy na jakąś szafkę jest naturalnym wzorcem zachowania. I teraz jeżeli my będziemy mu to ograniczać, to będziemy powodować frustrację. Więc jeżeli będziemy chcieli być mądrym opiekunem, To zabraniając jednego, czyli na przykład wskakiwania na stół, musimy mu zaoferować inne miejsce, czyli muszą być drapaki, mogą być konstrukcje z kartonów, mogą być półki, po których ten kot się będzie poruszał. My, jeżeli chcemy coś odebrać, to musimy w to miejsce coś zaproponować. I to jest cała sztuka wychowywania kota. Czyli nie, że nie wolno, nie wolno, nie wolno, nie wolno, a kiś, a kysz i tam jakieś spryskiwacze, bo w ten sposób po prostu wyhodujemy sobie sfrustrowane zwierzę, nieszczęśliwe zwierzę, tylko raczej zaproponować coś w zamian i spełniać przynajmniej w jakiejś części, o ile to możliwe, realizować potrzeby wynikające z gatunku.
Następne pytanie. Czego nie powinny jeść psy? Albo co może je w jakiś sposób zatruć? Na przykład z takich rzeczy, które mamy w domu, które czasami ludzie po prostu dają psom.
Tak, na pierwszym miejscu jest czekolada. Na pierwszym miejscu jest czekolada, ponieważ to jest dla nas ludzi, to jest smakołyk, a my ludzie jako stworzenia społeczne, jako zwierzęta społeczne, lubimy też sprawiać przyjemność innym ludziom, prawda? I innym stworzeniom. I jeżeli coś dla nas jest dobre, to my chcemy być też dobrzy i się tym dzielić. No i mamy taki kawałek czekolady i mówimy, jeżeli dla mnie to jest pychota, to ja się z tobą podzielę, żeby tobie też tą przyjemność sprawić. A ponieważ tym naszym pupilem jest pies, no to niestety próbując sprawić mu przyjemność, podając mu czekoladę, możemy zaszkodzić, zwłaszcza jeżeli to jest czekolada mleczna. To jest bardzo niebezpieczne. Następna rzecz, uwaga na ksylitol. Ksylitol jest bardzo niebezpiecznym słodzikiem. Coraz więcej produktów jest słodzonych ksylitolem, na przykład jakieś wypieki, ciasteczka mogą być szkodzone ksylitolem. Ksylitol może być zabójczy dla psa. Nie powinniśmy podawać czosnku, nie powinniśmy podawać winogron. Winogrona są bardzo szkodliwe dla psów. Cebula też nie powinna być podawana. Generalnie no, to są rzeczy, które mogą zaszkodzić. No, myśmy mieli 10 lat temu chyba niestety mieliśmy takiego pacjenta w terapii behawioralnej, to był piesek taki odzyskany gdzieś tam ze wsi i trafił do bardzo fajnych ludzi, taki przemiły kundelek. No i trafił do nas, bo się po prostu bał miasta i terapia dotyczyła zupełnie czegoś innego, ale niestety zdarzyło się tak, że ci państwo mieli jakieś czekoladki czy czekoladę na stole, zajęli się tam przygotowywaniem kolacji w kuchni i pies podczas ich nieuwagi no niestety zjadł tą czekoladę i nie udało się go uratować. Także to są historie, jeżeli mamy zwierzęta, to musimy na pewne rzeczy uważać, bo musimy kontrolować trochę środowisko.
Mhm.
Czekolada na pierwszym miejscu, ksylitol, rodzynki, winogrona, czosnek, cebula.
Orzechy, nie pamiętam które, ale wiem, że też któreś orzechy chyba są.
Czyli najlepiej po prostu nie dawać dostępu psom do innego jedzenia niż po prostu ta ich karma.
Najlepiej, tak, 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 tak. Jeżeli chcemy podawać smakołyki, to raczej niech to będą już smakołyki takie specjalnie stworzone dla psów. Jest tego teraz strasznie dużo, są przepyszne kawałki suszonego mięsa, bez konserwantów, takie już nie mielone jakieś tam takie dziwne historie, tylko naprawdę dobre rzeczy, gdzie w liście składników jest jedna, dwie rzeczy tylko i to tego się trzymajmy.
No tak.
Im mniej jest w liście składników, tym lepiej.
A jak się rozmawia z psem czy kotem, to czy to zwierzę reaguje na ton naszego głosu albo na to, na jakieś poszczególne słowa, jakie.
Na to i na to, bo jeżeli nauczymy psa pewnych słów na zasadzie skojarzeń, na przykład spacer, nie, to pies już wie, że aha, za chwilę wezmą linkę i pójdziemy. Miałam kiedyś takich klientów, których pies wpadał w stres i w przygnębienie i po prostu w strach straszliwy na słowo wystawa, bo ci państwo jeździli na wystawy, nie pamiętam jaka to była rasa, ale po prostu 2 miesiące przed wystawą, jak padało hasło trzeba się przygotować, bo za 2 miesiące wystawa. I ten pies no już wiedział, z czym to się wiąże. No i po prostu samo to słowo powodowało, że on popadał no, w takie lękowe nastroje. Psy się uczą kojarzyć słowa z ich znaczeniem, to na pewno. No i oczywiście ton naszego głosu jest też bardzo ważny, bo ton niesie informację o emocjach. Jeżeli ja pracuję z psem i powiem mu na przykład siad, siad, super, to to jest zupełnie co innego niż jak ja mu powiem siad, nie?
No tak.
I to są dwie zupełnie inne sytuacje. Słowo i znaczenie jest to samo, cały kontekst jest zupełnie inny, bo jeżeli my się dogadujemy na zasadzie spokojnego, fajnego tonu, to dla psa to jest przyjemne. Jeżeli ja na niego krzyczę, to on się zaczyna bać i on zrobi ten siad. Tylko różnica jest w kontekście emocjonalnym i w całym kontekście sytuacyjnym, nie? Bo to jest po prostu albo przyjemność, albo trochę taki przymus.
Że mówi, że ten pies się tak zaczął dziwnie kłaść w różnych takich dziwnych miejscach, takich niestandardowych. I jaka może być przyczyna takiego zachowania, takiego zwierzęcia właśnie?
Musiałabym mieć więcej informacji, natomiast ja bym powiedziała, że tutaj może być przyczyną jakaś dolegliwość i ból. Ja zawsze od tego zaczynam, ponieważ problemy behawioralne często spowodowane są po prostu problemami zdrowotnymi i musiałabym więcej wiedzieć, ale co ten pies, tak jak tutaj leży, to się...
Po prostu tak jak tutaj leży, też więcej informacji nie mamy <laughs> zbytnio.
Mhm. Ja bym najpierw starała się wykluczyć podłoże jakieś chorobowe, czyli zrobiłabym podstawowe badania, przeprowadziłabym wywiad, żeby dowiedzieć się, ile on ma lat, czy na coś choruje. Widzę, że tutaj jest chyba spora waga, więc możliwe, że są jakieś dolegliwości kostno-stawowe, nie wiem, zgaduję.
Mhm,
Natomiast najpierw bym zaczęła od badań, żeby wykluczyć jakiś ból, dyskomfort, dolegliwość, a potem zastanowiłabym się, bo z takiego zdjęcia dla mnie, na przykład gdyby odsunąć zupełnie ten background taki zdrowotny, no to to może być po prostu osowiały, smutny pies, więc próbowałabym się dowiedzieć, czy coś się wydarzyło takiego, że ten pies na przykład może mieć obniżony nastrój, czy były jakieś traumatyczne przeżycia, czy coś się zmieniło w rutynie dnia, na przykład czy dłużej jest sam, czy zaprzestano zabaw, czy może coś się zmieniło w spacerach, czy może odszedł ktoś, kogo ten pies lubił, może umarł, a może się po prostu ludzie rozstali, może umarło jakieś zwierzę, z którym on był związany.
mhm.
No tutaj może być naprawdę wiele, wiele powodów. Może to być smutek, może to być przygnębienie, może to być depresja.
Czyli kiedy zwierzę zachowuje się w jakiś sposób niestandardowy, najlepiej po prostu skontaktować się z behawiorystą lub po prostu lekarzem weterynarii.
Tak, tak. Ja od tego zaczynam. Jeżeli to jest powód, taki problem, który się pojawia tak nagle, to jeżeli to narasta, jeżeli to są takie problemy, powiedzmy sobie, związane stricte z wychowaniem, czy z jakimiś takimi błędami, czy emocjonalnie oczywiste, no to najczęściej po prostu zaczynamy od terapii behawioralnej. Natomiast jeżeli pies przez 5 lat, 6 lat funkcjonuje dobrze, nic się nie dzieje i nagle zaczyna się dziwne zachowanie, łącznie z agresją. Bardzo często powodem zachowań agresywnych są problemy ze zdrowiem. Ból jest częstym powodem zachowań agresywnych.
Mhm.
To ja zawsze proszę o rozpoczęcie leczenia od wizyty u lekarza weterynarii, zrobienie podstawowych badań, badanie palpacyjne. Jeżeli to jest starsze zwierzę, to często rentgen, żeby sprawdzić, czy coś się nie dzieje z układem kostno-stawowym.
Okej, dobrze. I tu mamy drugi filmik. O, tutaj ta pani pokazana na filmiku farbuje sierść kota na kolor różowy. I czy coś takiego to jest swego rodzaju właśnie znęcanie się psychiczne nad zwierzętami? Czy to może mieć wpływ na jakieś zachowanie, na zachowanie kota, na jego zdrowie?
Powiem tak, te filmiki na TikToku i jak ja to wszystko widzę, to budzi się we mnie naprawdę najbardziej agresywny z agresywnych owczarków belgijskich, pitbulli i różnych innych. To jest Kot najprawdopodobniej nie zdaje sobie sprawy z tego, że zostanie zafarbowany na różowo. Może jak będzie patrzył na swoje futro, no to zobaczy, że jest jakaś różnica. Natomiast to jest trochę traktowanie tych zwierząt jak zabawek, jak takich przedmiotów. Wiecie, zrobię sobie paznokcie dzisiaj na różowo, jutro na fioletowo, zmyję je, nic się nie stanie. No to jest jednak zwierzę, które w etogramie nie ma zmian koloru futra. Dla mnie też nieprzyjemne jest w tej całej sytuacji w ogóle działanie, no, koty nie lubią się kąpać, nie lubią się myć.
Mhm.
Mało który kot naprawdę toleruje zabiegi pielęgnacyjne związane z wodą. To jest pierwsza rzecz. Nakładanie farby, no nie, no nie, no nie, no nie, czy to jest znęcanie się, to jest, no jeżeli znęcanie kojarzymy z jakimś bólem, cierpieniem, no to tutaj może to nie jest fizyczny ból, ale ten kot na pewno nie czuje się komfortowo w sytuacji, gdzie jest mokry, obmazany jakąś mazią nieprzyjemną w dotyku.
Mhm.
Jest to na pewno dla niego sytuacja stresująca, bo nie mająca nic wspólnego z jego naturalnymi zachowaniami.
Okej. I tu jeszcze jeden filmik, ostatni już. Czy właśnie takie przytulanie i takie bliskość też fizyczna ze zwierzętami, czy to ma pozytywny, czy bardziej negatywny wpływ na takie zwierzęcie? Jak tutaj jest taki przykład takiego miziania się właśnie, takiego przytulania, całowania, czy to ma pozytywny właśnie wpływ, czy
To, co widzę na tych filmikach, no ten tutaj chyba w tej kapucy to za bardzo nie był zadowolony. Te skoki to też niekoniecznie jest mizianie się, natomiast te pierwsze oto, to co tutaj widzimy, jeżeli my mamy więź ze swoim zwierzęciem, czy to jest pies, czy to jest kot, i to, co na tym pierwszym filmiku jest, to tutaj jest, bym powiedziała, po obu stronach korzyść w postaci ogromnej przyjemności.
to tutaj, te pierwsze właśnie.
Tutaj też ten mały kociak szuka tego ciepła i przytulania.
Mhm.
Trzeba powiedzieć tak, bliskość, pieszczoty, przytulanie, głaskanie są w większości przypadków przyjemne. Jeżeli to jest nasze zwierzę, które nas zna, to to jest w 99% przypadków bardzo przyjemne, bo jest poparte więzią emocjonalną.
Mhm.
Natomiast w kontaktach ze zwierzętami my raczej stosujemy zasadę dobrowolności. To znaczy ja nie robię nic na siłę. Ja nie biorę na siłę zwierzęcia na ręce i nie przyciskam go do siebie i nie całuję, bo ono może tego nie chcieć, ono się może tego po prostu bać.
Mhm. Mhm. No tak.
Więc to wszystko zależy od kontekstu. Mój kolega zawsze taki daje przykład. Jeżeli my się spotykamy i się obejmujemy i ściskamy i całujemy, to powiem, że jestem mężatką, to w tym nie ma nic złego, bo my mamy jakąś przyjazną, przyjacielską więź.
Mhm.
Natomiast jeżeli on by wszedł do kawiarni, upatrzyłby sobie jakąś dziewczynę i byś na nią rzucił i zaczął ją całować i ściskać i przytulać, to jest to samo zachowanie, tylko zupełnie inny kontekst i w związku z tym sytuacja jest diametralnie różna.
No tak.
I tak samo jest z tymi pieszczotami. Jeżeli my mamy zwierzę, z którym jest więź i widzimy, że to zwierzę czerpie przyjemność z takiej bliskości, jak przytulanie do twarzy, całowanie, obejmowanie, to w tym nie ma nic złego. Bywają zwierzęta, koty i psy, które pomimo, że żyją lata z nami, nie lubią takich pieszczot, bo jest to gdzieś dla nich przekraczanie takiego ich sfery komfortu. I to też trzeba uszanować.
Mhm.
Myśmy mieli takiego kota, który po prostu nie dawał się brać na ręce, nie dawał się dotykać i lekkie dotknięcie palcem głowy to już był szczyt pieszczot. Gdybym próbowała na siłę go przytulać i całować, byłaby to dla niego męka.
Aha.
I po prostu w przypadku tego kota to nie działało. Ale te dwa pierwsze filmiki przynajmniej to tutaj nie ma nic złego, wprost przeciwnie, wszyscy są zadowoleni.
Okej, dobrze. No i to by było tyle z pytań, które chcieliśmy zadać. Dziękujemy bardzo za odpowiedzenie na nie tak w pełni.
Dziękuję, że mogłam się podzielić wiedzą.
Wielkie dzięki za oglądanie. Wpadajcie na nasze social media i obserwujcie nasze dalsze poczynania, żeby lepiej poznać swoje zwierzaki.